W sklepie możecie kupić różne ekstrakty waniliowe, zaczynając od tych w płynie, poprzez cukry z wanilią, laski wanilii, no i oczywiście na cukrach wanilinowych kończąc. Dzisiaj pokażę Wam, jak możecie zrobić w domu ekstrakt waniliowy z trzech składników i robi się go dosłownie w chwilę, a starcza na bardzo, bardzo długo. Po pierwsze, potrzebujecie dobrej jakości laski wanilii. Ja tutaj mam akurat kilkanaście sztuk kupione na polskim znanym portalu aukcyjnym. Koszt około pięćdziesiąt złotych. Następnie kroicie je wzdłuż na pół, ale nie wydubujecie tych ziarenek ze środka, bo one wylecą Wam same. Następnie musicie ogarnąć sobie jakąś butelkę szklaną, najlepiej jakby ona była przezroczysta, żebyście widzieli, jak dojrzewa Wasz ekstrakt pod wpływem czasu. Laski wanilii wrzucacie do butelki, zalewacie drugim składnikiem, czyli wódką. Następny składnik ogólnodostępny, ale niestety najdroższy, czyli czas. Ten ekstrakt, który jest po lewej stronie, zrobiłem pół roku temu, butelka była zalana do pełna, tak jak widzicie, tyle zużyłem przez pół roku. Z biegiem czasu Wasz ekstrakt będzie coraz ciemniejszy i coraz lepszy. Warto sobie zrobić coś takiego, bo po pierwsze to oszczędność pieniędzy, a po drugie aromat jest o wiele, wiele lepszy od tych sklepowych. Pozdro i do zobaczyska w kolejnych filmach.